Siemaneczko, witamy wszystkich na nowym kanale na polskim YouTube, mianowicie Pirochłopaki. Kłania się wam przed wami Piroman, a ze mną dzisiaj jest...
Pirotechnik.
No, ja jestem również znany pod pseudonimem Bartek dwa tysiące dziewięć, ale o tym kiedyś tam sobie powiemy. Zobaczcie, garneczek stoi
Zostawiony od ostatniego dnia wakacji.
dokładnie pełny wody, nikt go nie ruszył do tego momentu.
Zupka.
No to co?
Zaczynamy.
Testujemy. Petarda numer jeden, F P piętnaście. Petarda błyskowa, ile gramów? zero przecinek osiem grama. Pod garneczek. Proszę bardzo, pirotechnik. Łojeruna! Słuchajcie, widzowie, poprzednia petarda naprawdę była bardzo mocna. Teraz sięgamy po coś mocniejszego.
Przykryj.
Shark, dwa gramy. A nie, przepraszam. dwa kropka, a nie, tak, dwa gramy.
Dwa, dwa gramy. Dwa, przykryj.
Petarda błyskowa. Dobra, ja przykrywam i uciekamy. Pirotechnik, odpalaj. Łojeruna! Ucho się urwało! <laughs> Zobaczcie, ucho się urwało.
Dziuba zrobiła? Dziuba.
Dziura jest, no ucho się urwało. Dziura! Teraz bierzemy takie maleństwo. Petarda błyskowa, zero przecinek trzydzieści pięć grama. Takie coś z odpustu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pod, garneczek robi jako miska do spalania i przykrywamy czajnikiem. E, słabiutko. Zobaczmy. Nic się nie stało, tylko dymek leci. Musimy przetestować coś mocniejszego. Zobaczcie widzowie, ta sama żółta co wcześniej. F P, ta, no ta bardzo mocna.
Bardzo mocna.
Jest to bardzo niebezpieczne, ale czego się nie robi dla widzów? Widzowie, ło, trochę go wygięło. Trochę wygięło tutaj denko, ale jest pancerny. Próbujemy dalej. Ostatni rodzaj petardy. Turbo Kranger.
Jeden gram.
jeden gram. Zobaczymy, jak ona strzela. Uwaga, pirotechnik, proszę podpalać. Ło! Słuchajcie, teraz przekazuję telefon pirotechnikowi. Kamerę znaczy. Będziemy zapalać petardę w lodówce. Cyk fuch. Ta sama co poprzednio, ta żółta. No i super. Ha. Kolejne podejście teraz w lodówce.
Dwa gramy.
dwa gramy.
<laughs> Całą klapę urwało. <laughs> Cała klapa. O! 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 Ło, no to było to. Dwie naraz odpalamy. Pirotechnik, proszę, czyń honory. Słuchajcie widzowie, jesteśmy już po dzisiejszych strzałach. Żegna się z wami Piroman oraz do zobaczenia w następnym odcinku.
Pirotechnik.